Halo, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dwudziestą siódmą niedzielę zwykłą i kolejne nasze spotkanie z Ewangelią i rozważanie, abyśmy stawali się lepszymi ludźmi, abyśmy potrafili więcej rozumieć, abyśmy potrafili bardziej kochać i abyśmy mądrze podejmowali nasze życiowe decyzje. Podeszli wówczas do niego faryzeusze i wystawiając go na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. On na to rzekł im, co wam nakazał Mojżesz? Odpowiedzieli, Mojżesz pozwolił spisać dokument rozwodowy i oddalić. Jezus im rzekł, ze względu na zatwardziałość waszego serca napisał wam to polecenie, lecz od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Z tej racji opuści mężczyzna swojego ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. Tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co zatem Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie pytali go o to jeszcze raz. Wyjaśnił im, kto oddali swoją żonę i poślubi inną, dopuszcza się względem niej cudzołóstwa. Tak samo ta, która rozeszła się ze swoim mężem, jeśli poślubi innego, dopuszcza się cudzołóstwa. Przyprowadzano do niego dzieci, aby je dotknął. Uczniowie zaczęli je strofować. Gdy Jezus to zauważył, oburzył się i rzekł im: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie zabraniajcie im, bo do takich należy Królestwo Boże. O tak, oświadczam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego. Potem obejmował je ramieniem i błogosławił, kładąc na nie ręce. Przed chwilą wysłuchaliśmy Ewangelii, która niesie ze sobą dwa przesłania. Po pierwsze mówi o trwałości małżeństwa. Dla niektórych mogą być to trudne słowa, zwłaszcza jeżeli coś złego się zadziało, kiedy mąż musiał opuścić żonę. Ale Pan Jezus zwraca uwagę na jedną bardzo istotną rzecz, że trzeba stać się jak dziecko. Dziecko, które potrafi zaufać. My mamy zaufać Panu Bogu. Posłuchajmy historii naszej owieczki Tosi.
Mam wrażenie, że im jestem starsza, tym więcej problemów dostrzegam w swoim życiu. Jak byłam malutką owieczką, byłam bardziej beztroska. Owszem, miałam swoje problemy, ale zawsze znalazł się ktoś, kto pomógł mi je rozwiązać. Teraz muszę bardziej liczyć na siebie. Dziecko ma większe zaufanie do dorosłych. Dlatego Jezus chce, żebyśmy byli jak dzieci, pełni zaufania do Niego. Dzisiaj Pan Jezus mówił o rodzinie. Najpierw o małżonkach, żeby starali się o miłość względem siebie, żeby troszczyli się o całą rodzinę. A później mówił o dzieciach, że dla dorosłych są przykładem postawy zaufania. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co to jest zaufanie? Jakie możemy podać przykłady? Zerknijmy także dzisiaj na nasz obrazek, który się tutaj pojawi, byśmy zobaczyli, co tam się dzieje. Zobaczmy, że warto przychodzić do Jezusa. Że osoba, która ufa Jezusowi, jest blisko Niego, staje się święta. Święty to mieszkaniec Królestwa Bożego, o którym mówił Jezus. Jeśli Jemu zaufamy, wtedy staniemy się obywatelami tego miejsca. Kiedy otrzymaliśmy nasze obrazki na zakończenie mszy świętej, przeczytajcie uważnie słowa, które tam są zapisane. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Błogosławieństwo to znak, że ja Ci dobrze życzę. Korzystajmy często z tego błogosławieństwa i błogosławmy innym ludziom, czyli dobrze do nich mówmy. A Ciebie, Panie Jezu, prosimy, abyśmy jeszcze bardziej potrafili zaufać. Do zobaczenia za tydzień z Panem Bogiem.